Symbol kolizji. Największy wstyd Pawła Nawrockiego do tej pory wstrząsnął Polską. Temat pojawił się w mediach z ogromnym impetem, wywołując falę komentarzy zarówno w internecie, jak i w tradycyjnych serwisach informacyjnych. Nikt nie spodziewał się, że sprawa przybierze tak dramatyczny obrót, a reakcja opinii publicznej będzie tak gwałtowna. Polacy nie mogą w to uwierzyć, słowa te powtarzają się w mediach społecznościowych, gdzie internauci dzielą się zarówno szokiem, jak i opiniami na temat konsekwencji, jakie może ponieść Nawrocki. Cała historia rozpoczęła się od serii przecieków i dokumentów, które nagle trafiły do mediów. Materiały wskazują na poważne błędy i kontrowersyjne decyzje w zarządzaniu niektórymi projektami publicznymi, które nadzorował Nawrocki. Według ekspertów, problem nie polega wyłącznie na pojedynczych potknięciach, ale na systemowych zaniedbaniach, które mogły doprowadzić do strat finansowych i utraty zaufania społecznego. Już samo ujawnienie tych informacji wywołało falę komentarzy, w których internauci określają sytuację mianem największego wstydu w karierze. W mediach pojawiły się analizy prawne i polityczne, które pokazują, jak poważne mogą być konsekwencje. Nawrocki, jako osoba pełniąca ważną funkcję publiczną, odpowiada nie tylko przed opinią społeczną, ale także przed instytucjami nadzorującymi finanse publiczne. Eksperci wskazują, że sytuacja wymaga natychmiastowego wyjaśnienia, a jeśli zarzuty się potwierdzą, może to skutkować nie tylko politycznym kryzysem, ale również konsekwencjami prawnymi. O co dokładnie chodzi? Według ujawnionych dokumentów, decyzje podejmowane przez Nawrockiego miały znaczący wpływ na zarządzanie funduszami i projektami finansowanymi z pieniędzy publicznych. Nieprawidłowości obejmują m.in. brak transparentności w rozdzielaniu środków, niewłaściwe procedury przetargowe oraz podejmowanie decyzji bez należytej analizy ryzyka. W konsekwencji, część projektów została opóźniona lub narażona na straty, co natychmiast odbiło się na wizerunku instytucji i samego Nawrockiego. Reakcja opinii publicznej była natychmiastowa. W mediach społecznościowych zawrzało, pojawiły się memy, komentarze krytyczne i nagrania wideo komentujące sytuację. Polacy są zaskoczeni skalą zaniedbań i tym, że osoba odpowiedzialna za nadzór nad tak ważnymi projektami dopuściła się takich błędów. Słowa takie jak nieodpowiedzialność i wstyd powtarzają się w komentarzach pod artykułami i nagraniami wideo, co pokazuje, jak mocno ta sprawa odbiła się w społeczeństwie. W samym środowisku politycznym i administracyjnym również zaczęły pojawiać się głosy krytyki. Posłowie i eksperci komentują, że brak nadzoru i transparentności to problem systemowy, który wymaga natychmiastowej reakcji. Pojawia się pytanie, czy Nawrocki powinien ponieść konsekwencje, a jeśli tak, to w jakiej formie. Debata obejmuje zarówno kwestie polityczne, jak i etyczne, pokazując, że sprawa dotyka wielu aspektów życia publicznego.
Nie można również pominąć wpływu medialnego całej sytuacji. Prasa, portale internetowe i telewizja szeroko relacjonują wydarzenia, analizując każdy ruch Nawrockiego i reakcje innych polityków. Programy informacyjne poświęcają długie segmenty na omawianie konsekwencji wstydu, co pokazuje, że sprawa ma wymiar nie tylko lokalny, ale i ogólnopolski. Eksperci wskazują, że medialne nagłośnienie problemu może wpłynąć na dalszą karierę Nawrockiego, ponieważ opinia publiczna oczekuje pełnej odpowiedzialności i wyjaśnień. Według analityków politycznych sytuacja ma również wymiar strategiczny. Krytyka i nacisk opinii publicznej mogą spowodować, że partia lub instytucja, z którą związany jest Nawrocki, będzie musiała podjąć decyzje personalne lub legislacyjne. Takie działania mają na celu przywrócenie zaufania społecznego i pokazanie, że instytucje publiczne są skutecznie nadzorowane. Pojawia się również pytanie, jak długotrwały będzie wpływ całej sprawy na wizerunek państwa i instytucji, w których pełnił funkcję. Eksperci do spraw zarządzania projektami publicznymi wskazują, że sytuacja Nawrockiego jest przykładem, jak ważne jest wprowadzenie systemów kontroli i audytu. Transparentność finansowa i monitorowanie decyzji administracyjnych pozwala uniknąć podobnych wpadek i zapewnia, że osoby odpowiedzialne są rozliczane za swoje działania. W tym przypadku brak takich mechanizmów mógł przyczynić się do eskalacji problemu i nagłośnienia go w mediach. Równolegle w sieci pojawiają się relacje osób, które w różny sposób zetknęły się z projektami nadzorowanymi przez Nawrockiego. Część z nich opisuje sytuacje, w których decyzje administracyjne wpływały na codzienne życie obywateli, utrudniając dostęp do usług lub powodując dodatkowe koszty. Te historie nadają całej sprawie wymiar ludzki, pokazując realny wpływ błędów na życie setek, a nawet tysięcy osób. Nie brak również reakcji ze strony samych instytucji nadzorujących. Audyty i kontrole zostały przyspieszone, a w wielu przypadkach wstrzymano niektóre procedury, aby zminimalizować ryzyko dalszych problemów. Władze starają się wykazać, że sytuacja jest pod kontrolą i że wprowadzane są działania naprawcze. Jednak dla opinii publicznej, która już zdążyła zobaczyć skalę zaniedbań, kluczowe jest teraz nie tylko reagowanie, ale również odbudowanie zaufania. Warto zwrócić uwagę na aspekt polityczny całej sprawy. Krytyka Nawrockiego stała się jednym z głównych tematów debat w parlamencie i mediach społecznościowych. Posłowie i komentatorzy analizują, czy sytuacja może wpłynąć na dalsze decyzje rządu, czy może stać się punktem zapalnym w kampaniach wyborczych. W tej chwili sprawa jest szeroko komentowana, a jej wpływ może być odczuwalny przez dłuższy czas. Nie można również pominąć roli mediów społecznościowych. To właśnie tam historia Nawrockiego nabrała najszybszego tempa i zyskała największy zasięg. Internauci dzielą się materiałami, opiniami, nagraniami wideo i komentarzami, co dodatkowo wzmacnia presję na polityka i instytucje odpowiedzialne za nadzór. Sieć stała się forum, na którym obywatele wyrażają swoje niezadowolenie, a zarazem wymieniają informacje i strategie reagowania na sytuacje kryzysowe.
W kontekście społecznym sprawa Nawrockiego pokazuje, jak ważna jest świadomość obywatelska i monitorowanie działań osób pełniących funkcje publiczne. Brak kontroli i transparentności może prowadzić do sytuacji, w których decyzje wpływają negatywnie na codzienne życie obywateli. Dlatego tak istotne jest, aby społeczeństwo miało dostęp do informacji i mogło aktywnie reagować w przypadku nieprawidłowości. Podsumowując, największy wstyd Pawła Nawrockiego nie jest jedynie prywatną porażką polityka. To wydarzenie, które wstrząsnęło Polską, pokazując realne konsekwencje zaniedbań w zarządzaniu projektami publicznymi, brak transparentności i odpowiedzialności oraz wpływ błędów administracyjnych na codzienne życie obywateli. Polacy nie mogą w to uwierzyć, a historia ta stała się symbolem konieczności większej kontroli i przejrzystości w działaniach władz. W nadchodzących tygodniach można spodziewać się dalszych audytów, raportów i debat publicznych, które będą dokładnie analizować każdy szczegół sprawy Pawła Nawrockiego. Eksperci do spraw polityki, administracji publicznej i finansów publicznych już teraz wskazują, że nadchodzące dokumenty mogą ujawnić kolejne nieprawidłowości i błędy, które wcześniej pozostawały niezauważone. To oznacza, że historia ta nie skończy się na jednym nagłośnionym incydencie, sprawa będzie miała długofalowy charakter i stanie się punktem odniesienia dla analiz funkcjonowania całego systemu administracji publicznej w Polsce. Komentatorzy polityczni przewidują, że konsekwencje tej afery mogą wykraczać poza samą osobę Nawrockiego. W grę wchodzą bowiem również wizerunek instytucji, które nadzorował, a także poziom zaufania obywateli do działań administracji publicznej jako całości. Ludzie zaczynają zadawać pytania, czy system jest odpowiednio zabezpieczony przed podobnymi błędami w przyszłości? Czy osoby zajmujące wysokie stanowiska w administracji publicznej są odpowiednio przygotowane i nadzorowane? Każdy nowy raport, każde kolejne oświadczenie ekspertów może znacząco wpłynąć na odpowiedzi na te pytania. Dodatkowo, historia Pawła Nawrockiego stanie się przedmiotem szczegółowych analiz w mediach, na portalach internetowych, w programach informacyjnych i w mediach społecznościowych. Internauci już teraz aktywnie śledzą rozwój wydarzeń, komentując każdy ruch polityka i każdą decyzję instytucji, które pozostają w centrum uwagi. W nadchodzących tygodniach można spodziewać się jeszcze większego zainteresowania społeczeństwa, szczególnie jeśli kolejne raporty ujawnią nowe fakty lub jeśli pojawią się świadectwa osób dotkniętych decyzjami Nawrockiego.